Witam bardzo serdecznie na kanale MiMeRuna. Kochani, witam każdego Ciebie. Jeśli subskrybujesz ten kanał, urodziłeś się trzeciego dnia miesiąca. Dla Ciebie przekaz na kolejne 30 dni do 2 grudnia. Kochani, dziękuję, że jesteście, że komentujecie. Wszystkim tym, którzy piszą komentarze, lajkują, naprawdę jestem przeogromnie wdzięczna. To też pokazuje, że jesteście, że chcecie słuchać, że korzystacie z tych podpowiedzi, jakie niosą karty, z tych energii, które przekazują. Kochani, wiadomo, że ze wszystkimi one nie będą rezonowały. To jest jakby normalne. Karty niczego nie narzucają, jak wiecie. Runy mówią, pokazują energię, jaka nam towarzyszy, w jakich kierunkach, w jakich sprawach warto w danym dniu popracować, czego się spodziewać, z czym łatwiej będzie się zmierzyć, żeby na siłę w tym danym dniu nie robić pewnych rzeczy, bo kolejnego dnia być może będzie bardziej sprzyjająca energia, żeby się otworzyć na daną rzecz, na daną sprawę. I tak by należało odczytywać przesłania run, kart, energii. To nie są stricte powiedziane, że każdemu, kto odsłucha, to to się ma zdarzyć, to ci się przydarzy. To nie jest przewidywanie przyszłości, kochani. Jak niektóre tutaj komentarze, które się czyta, no, dwuznacznie wskazują na takie przesłania. Mówię o tym cały czas i powtarzam, że są to przekazy, które mówią o energiach, jakie w danym dniu nam towarzyszą. Czy my z tych energii skorzystamy, czy nie skorzystamy w celu poprawy jakby jakości naszego życia, ale też tego, że właśnie łatwiej z wiatrem, a nie pod wiatr pewne rzeczy robić, to tylko od nas zależy. Czy jesteśmy otwarci na to, żeby skorzystać z podpowiedzi, wskazówek, czy nawet usłyszeć to jedno słowo, to jedno zdanie, które jakby pobudzi w nas nawet to takie zadziałanie, kiedy jesteśmy w takim zastoju, stagnacji, a warto byłoby podejść do danej sytuacji, sprawy, żeby to dokończyć, żeby odciąć to grubą kreską i wejść w nowe, bo zrobi się wtedy miejsce na to nowe i jakby ten umysł też będzie otwarty na to nowe. Więc jakby tu jest szansa na skorzystanie. Czy skorzystasz, czy nie, to jest twoja wola. Czy jesteś na kanale, czy nie jesteś na kanale, też jest twoja wola. Nikt tu nie jest, kochani, pod przymusem. Tak myślę i jakby uważam, że Warto korzystać z tych energii, które niosą karty. Wiadomo, one nie będą z wszystkimi rezonować, to jest ogólna energia, kochani, ale sprawdzamy, jak to wygląda i jest duże prawdopodobieństwo właśnie realizacji. Ja naprawdę utożsamiam się z tymi energiami. One będą bardziej silne ze mną związane, te energie dnia też, tak, bo ja je stawiam w zarysie ogólnym. Duża energia jest ode mnie, więc jakby będą tożsame bardzo ze mną. Każdy z nas musi poszukać sobie kanału albo osoby, z którą będzie bardziej rezonował, gdzie bardziej będzie mu się sprawdzało. I naprawdę jest tak duży wachlarz możliwości skorzystania albo też z indywidualnej takiej wskazówki, porady, no to kontakt na e-mail jest podany w informacjach na kanale, kochani. Więc warto sprawdzić, czy właśnie pod konkretną datę urodzenia, pod konkretny tutaj też rezonuje, czy nie rezonuje. Nikt nie mówi, karty są tylko wskazówką, runy przekazują informacje o energiach. Nikt nikogo nie narzuca i nie przewiduje przyszłości, że tak na pewno będzie, bo los jest w naszych rękach. Jakie podejmiemy decyzje, od nas zależy. Żeby skorzystać z tych energii bardziej sprzyjających, czy odpuścić, kiedy są mniej sprzyjające, to jest właśnie wskazówka kart. Pokazanie możliwości, tak, wskazanie pewnych rzeczy. Jakby taką intencję mają te czytania, te <clears throat> przekazy. I chciałabym, żebyście to tak odbierali, kochani. A teraz przechodzę do przekazu na kolejne 30 dni dla Ciebie, jeżeli urodziłaś się trzeciego dnia miesiąca. Wszystkim tym, którzy dziś 3 listopada obchodzą swoje święto, kochani, życzę Wam wszystkiego, co najlepsze. Otwórzcie się na to, co niesie los, realizujcie swoje marzenia i cele, podejmujcie rozważnie decyzje, idźcie śmiało do przodu, chcąc osiągnąć zamierzone cele, chcąc skorzystać z tego, co niesie życie. Warto się odważyć, iść śmiało do przodu, oczywiście z rozwagą, z świadomym podejmowaniem decyzji. Kochani, dużo zdrówka, dużo uśmiechu, dużo radości, pozytywnego myślenia przede wszystkim, bo to jest najważniejsze, żeby myśleć pozytywnie i nie pozwalać zagłuszać swojego umysłu, swojej intuicji tym negatywnym myślom i nakręcaniu się właśnie na jakby myślenie o tym, czego nie chcemy, żeby w naszym życiu się wydarzyło, a bardziej skupić swoje myśli i iść w kierunku tego, co chcemy, żeby się spełniło, a wtedy jest szansa pozytywnej realizacji zamierzonych planów, zamierzonych celów. Kochani, pamiętajcie, żeby dużo się uśmiechać, radować, otwierać się na drugiego człowieka, <clears throat> bo śmiech zaraża, pozytywne nastawienie zaraża, przyciąga nowe osoby. Wiemy to z doświadczenia, kochani, to nie jest nic nowego. Jest czasami czas takiego smutku, żalu, żałoby, kiedy trzeba wystopować kiedy trzeba się wyciszyć, kiedy organizm na przykład nam pokazuje, kiedy rzeczywiście jest potrzebny ten urlop, to zwolnienie, to zatrzymanie do przepracowania pewnych rzeczy, do przemyślenia pewnych rzeczy, do zmiany swojego życia może w bardzo dużym zakresie w danej sytuacji, bo dojdziemy do wniosku, że na przykład to nie jest nasza droga. I pamiętajcie, że niezależnie od wieku, niezależnie od sytuacji, budujmy to życie tak, jakbyśmy chcieli, żeby ono wyglądało. Dokładajmy wszelkich starań. Wiadomo, że los różne jakby stawia też przeszkody przed nami, sytuacje, sprawdza też nas, tak? Ale jakby poprzez te sytuacje, niezależnie od tego, jaką decyzję nie podejmiemy, my dojdziemy do celu. Może trudniejsza będzie droga, ale jakże bogata poprzez te doświadczenia, które będziemy w stanie zdobyć, tak? Poprzez doświadczenie trudnych rzeczy uczymy się najwięcej. Więc jakby nie bójmy się, nie żałujmy, bo do celu dojdziemy, tylko może po troszkę większych kamieniach niż tych mniejszych, będzie troszkę trudniej, kochani. Także nie obawiajcie się, podejmujcie decyzje, ale rozważnie. Kochani, wszystkiego dobrego jeszcze raz dla Was w dniu tego święta. Teraz przechodzę do przekazu dla wszystkich Was, którzy urodziliście się trzeciego dnia miesiąca. Macie energię główną bardzo dobrą. Sowillo, 16 runa Futharku, czyli siódemka, taka radość do życia, zadowolenie, kochani. Ale też Sowillo, wiecie, jest to słoneczko, które mówi, że warto śmiało iść do przodu, bo jeżeli się odważysz, pójdziesz do przodu, podejmiesz działania, bo nie jest to czas odpoczynku, stagnacji, a właśnie ruszenia naprzód, liczenia na siebie, odcięcia tego, co złe, trudne, bólu, cierpienia, marazmu, smutku, czas liczenia na siebie, czas aby iść śmiało po to, żeby zdobyć to, czego pragniesz, czego oczekujesz. Sowillo mówi, że jesteś skazany na sukces. Będzie powodzenie i w nauce, mówi o tym, że jesteś na właściwej drodze. Radą od kart jest to, żeby liczyć na siebie i działać rozważnie, żeby z takim zastanowieniem podejmować decyzje, podejmować kroki, niepochopnie, bo Sowillo będzie pchała do przodu, będzie bardzo duża taka energia życiowa, będzie Was pchało, będzie temperament, będzie taka przypływ takich sił i przez to, poprzez taką raptusowatość, szybkość w działaniu, możecie no, za szybko pewne rzeczy. Więc tutaj Isa radzi, żebyście nie działali pochopnie, nie? Żebyście rozważnie stawiali kroki. I jakby warto też tutaj runy mówią, żeby korzystać ze swojej intuicji, więc jakby trzymać ten balans, trzymać tą równowagę, żeby usłyszeć pewne rzeczy, te podpowiedzi, tak, żeby słuchać tej swojej intuicji, bo uda się naprawdę to, co sobie zamierzyliście, to, do czego pójdziecie, zdecydujecie się, odważycie, to macie szansę na sukces, bo jesteście skazani na sukces, tak? Tylko że no, nie jest to czas odpoczynku teraz, tak? Karty mówią, że powinniście być mądrzy, odważni, ale też i sprytni, bo będą otwierały się przed Wami nowe możliwości, będzie czekało Was powodzenie tak naprawdę we wszystkim, za co się zabierzecie w tym najbliższym czasie, ale no nie jest to czas odpoczynku i tu ewidentnie w tych kartach to widać. Szansa, kochani, na spełnienie się jakiegoś marzenia. Jeżeli nastawicie się na sukces, to przyjdzie radość, zadowolenie. Karty tu też mówią, że macie w sobie potrzebną energię do zrealizowania tych swoich zamierzonych celów, tego, co się odważycie i wejdziecie, no to jest ta wewnętrzna energia, żeby zrealizować pozytywnie to, co sobie zaplanowaliście, tylko trzeba iść śmiało do przodu, przed siebie, korzystać z tych możliwości. Los będzie Wam sprzyjał. Warto to szczęście wykorzystać. Sowillo będzie oświetlała każde Twoje działanie, oświetlała tą drogę, po której będziesz szła. Tylko jakby bądź odważny, sprytny, skorzystaj, rusz do przodu, nie leniuchuj się, no to tutaj jak najbardziej los będzie Ci sprzyjał, pomagał i jakby warto wykorzystać tą energię, która będzie pomagała, wspierała, kochani. Więc warto odciąć się od tego, co właśnie trudne, warto odciąć się od tego, co sprawiało przykrość, ból, cierpienie, smutek, żal. Przepracować to, kochani. Jeżeli sami nie potraficie, może skorzystać z pomocy jakiejś innej osoby. Macie szansę teraz wejść w nowy, lepszy etap po takim <clears throat> może okresie trudniejszym dla Was, bo jest szansa na rozpoczęcie czegoś nowego, co ma jakby, co wprowadzi Was na nowe, lepsze życie. I jakby szansa jest, energia jest bardzo dobra, tylko należałoby podjąć działania. Być może, kochani, będziecie gdzieś wyjeżdżać, też karty tutaj mówią w tym najbliższym czasie. Może to będzie podróż służbowa, może prywatna. Tutaj taka wskazóweczka. Jeśli chodzi o finanse, karty mówią tutaj, żeby liczyć na siebie, żeby skoncentrować się na tym, co robicie, skupić się, działać rozważnie, niepochopnie, a macie szansę, kochani, wygrać też jakieś pieniążki, wygrać sprawę w procesie, jeżeli masz jakiś proces dotyczący długów i tak dalej, no to jakby wyrok będzie na Twoją korzyść. O tym tutaj mówią karty, jeżeli Ciebie to dotyczy i taką sytuację masz. Karty też mówią o takiej dobrej sytuacji finansowej, o dobrym czasie na inwestycje, właśnie na jakieś gry na giełdzie. Może to przynieść tak, czy gry liczbowe, one mogą przynieść Tobie, jeżeli podejmiesz działania i ruszysz do przodu, to ma szansę Ci to przynieść jakieś nieoczekiwane przychody, pomnożyć Twoje przychody i zasoby finansowe, będziesz się z tego cieszyć, kochani. No wzrost dochodu też z jakichś szybkich działań, jakichś szybkich transakcji, tylko warto się odważyć i śmiało podejmować decyzje, a sukces tutaj Sowillo mówi, masz zapewniony, nie? Tylko nie pochopnie, tylko rozważnie, ale z takim sprytem, z rozwagą, śmiało do przodu i jakby podjęte działania przyniosą obfitość i będzie ta stabilizacja, dobra sytuacja finansowa, kochani. Więc no, być może ktoś zaproponuje Wam właśnie wyjazd służbowy, gdzie będziecie mogli zarobić dodatkowe pieniążki i będzie to, no, przyniesie to jakiś nieoczekiwany, większy niż planowaliście zysk. No, jakby tutaj karty o tym mówią. Szansa też, kochani, dla tych, co nie pracują, na nową, dobrą pracę. Właśnie możesz uzyskać ofertę pracy w delegacji i no, to będzie dobra oferta pracy finansowo na pewno. Jeżeli się odważysz i podejmiesz tą pracę, no to będziesz czerpać z tego zyski i obfitość finansową, przynajmniej tak tutaj widać, kochani. Dla niektórych awans, objęcie jakiegoś stanowiska kierowniczego, kochani. Niektórzy znalezienie dobrej pracy, tak jak mówiłam, Może będziecie pracować w domu. Tutaj Odala też wskazuje, albo będziecie rozpoczynać, kochani, działalność gospodarczą, no, na terenie swojej posiadłości na przykład. I to będzie takie prowadzenie firmy w oparciu o doświadczenie, o takie rozsądne gospodarowanie. Będzie taka dbałość też o pracowników, jeżeli prowadzisz też firmę. No tutaj karty mówią, że w zakładzie pracy będzie taka atmosfera rodzinna. No jeżeli zamierzasz założyć tą firmę, no to zastanów się, przeanalizuj, zrób dobry biznesplan, a jest szansa na powodzenie, jeżeli się zdecydujesz i to wszystko sobie fajnie zaplanujesz i z rozwagą, no to tu się fajnie wszystko uda. Jest szansa na dobrą pracę, jest szansa na otwarcie działalności, jest szansa na też na jakby firmę, którą masz, też będziesz rozwijał, tak? Szansa na, kochani, naprawdę, jeżeli będzie to rozsądne takie gospodarowanie zasobami i dbałość o pracowników, to ta firma też będzie dobrze prosperowała i będzie przynosiła korzyści i obfitość. Także no, niektórzy się odważą właśnie i założą firmę. Bardzo dobra energia na to, żeby w tym kierunku pójść. I jeżeli tak zastanawiasz się nad tym i czujesz, że chciałbyś, no to jakby bardzo dobre energie ku temu, bo one mówią o pozytywności, nie? Kochani, w relacjach jakiś nowy początek, być może jesteś po rozwodzie, będziesz rozpoczynać nowe życie w pojedynkę. Tutaj runy też mówią, żeby się odciąć od tego, co było, otworzyć się na to znacznie lepsze, nowe, śmiałość do przodu, tylko nie z pośpiechem, tylko z rozwagą, ale uda się fajnie pogodzić, stanąć na nogi i zacząć właśnie to życie na nowo. W małżeństwie będzie miłość, będzie spełnienie uczuciowe, harmonia, radość. Dla niektórych, którzy otworzą się na nowe, szansa na poznanie nowej osoby, do miłości. Będzie to taki partner, no, który będzie umiał zabezpieczyć byt rodzinie. Karty też mówią o dobrym rodzicu, dobrym ojcu, dobrej matce, o dobrych relacjach z rodzicami. Mówią też o tym, żeby utrzymywać te relacje, żeby się otworzyć, jeżeli jakieś były niesnaski, to tutaj jak najbardziej to się wszystko poprawi. Będzie sprzyjał los.
Szansa, kochani, na porzucenie tego, co trudne i złe i rozpoczęcie na nowo życia. Albo będziesz wchodził w związek małżeński i będziesz rozpoczynał nowe życie już ze swoim partnerem, kochani, więc też tutaj nowy początek i pozytywna energia. Tak to o relacjach. No i zdrówko, kochani, tu karty mówią, że będzie, jeżeli coś ci tam dolegało, no to będzie wsparcie tutaj i dobra opieka, ale będzie wyzdrowienie. Karty tu mówią, żeby nie odtrącać tych, co chcą pomóc, nie odgradzać się od osób, które wyjdą z inicjatywą, żeby jeżeli będzie jakaś słabość czy coś, to żeby umieć przyjąć tą opiekę, nie że tylko na przykład wy innych wspomagacie w chorobie i jesteście, jeżeli wam dolega, no to sami sobie z tym staracie radzić. Otwórzcie się na tą pomoc, bo będą możliwości, będą ludzie, którzy będą chcieli pomóc, wesprzeć, ale będzie tu też takie, Sowillo będzie uzupełniać i regenerować wasze siły, nie? Tak jak mocna kawa, kochani, stawi na nogi, więc też wskazują karty, żeby więcej ćwiczyć, więcej się ruszać, że jeżeli będziesz w jakiejś chorobie, zastoju jakimś, no to tutaj będzie wsparcie i możliwa opieka, jeżeli tylko na to pozwolisz. Może teraz jesteś w takim czasie chwilowego odpoczynku po chorobie, więc takiej regeneracji, ale będzie dobrze i tutaj karty mówią, że żeby nie odtrącać tych, co chcą pomóc i pozwolić sobie pomóc, kochani, a tutaj będzie regeneracja sił i powstanie na nowo. Zwróćcie uwagę na żołądek, kochani, i na woreczek żółciowy. Tutaj karty podpowiadają, ale to tylko tak dodatkowo, kochani. Nic jakiegoś niepokojącego tutaj nie widać. Zobaczymy sobie, co anioły światła dla Was. Archanioł Uriel. Archanioł Uriel działa za pośrednictwem rubinowego promienia złożonego z purpury i złota. To promień mądrości i uduchowienia. Wyciągnięcie tej karty oznacza błogosławieństwo, ponieważ Archanioł Uriel przynosi spokój i miłość, zachęcając Cię, byś szerzył te wspaniałe wartości wśród innych. Duchowa łączność z Archaniołem Urielem pomoże Ci poczuć jedność z całą ludzkością. To stan wysokiej łaski, który przyniesie Ci wolność i radość. Wyobraź sobie, że jesteś ubrany w purpurową pelerynę i wezwij na pomoc Archanioła Uriela w podniesieniu stanu swojej świadomości. Afirmacja: stanowię jedność z każdym, kto jest pełen spokoju. O tym mówią Anioły światła i marzenia. Myśl o rzeczach wielkich. Istnieją niewidzialne siły gotowe wesprzeć Twoje marzenia. Kochani, i podpowiedzi anielskie, jeżeli masz jakieś pytanie, to wyciągnę podpowiedź numer 1 na Twoje pytanie. Dobrobyt. Podpowiedź numer 2 na Twoje pytanie. Mało prawdopodobne. I podpowiedź numer 3 na Twoje pytanie. Tak. Kochani, wszystkiego co najlepsze, przepięknego czasu, przepięknego miesiąca. Niech się Wam darzy, kochani, bądźcie szczęśliwi, zdrowi, wszystkiego co najlepsze. Skorzystajcie z tej energii słoneczka Sowillo, która będzie naprawdę pchało do przodu, będzie sprzyjał Wam los i warto to szczęście wykorzystać, bo oświetli każde Wasze działanie. Wszystkiego dobrego. MiMeRuna.